Tak oto nasze piękne miasto jawi się większości ludzi.
Miluś, otwieraj te drzwi, ci mówię!
Ja mam jednak inny punkt widzenia, bo jestem księżniczką. Chcę odetchnąć pełną piersią, a nie kisić się w zamku jak w klatce!
Nie tobie o tym decydować!
Nie mnie, to komu?
Hej, śliczna!
W krainie smoków i czarodziejów.
Odważyłam się marzyć. Lecz nie wiedziałam, że raz na 100 lat zły czarnodziej porywa księżniczkę.
Słyszysz? Znajdę cię! Znajdę!
No i padło na mnie. Cały czas wierzę, że Remik mnie uratuje.
Gdzie ja mam jej szukać? I jak nie dać się czarnodziejowi?
Zwolnij, chojraku, ja tego nie wiem.
Myślałem, że właśnie Kiciuś wie.
Nie, ale znam mądrale, który wie.
Przejdziecie 300 kroków spod mojej jaskini w kierunku wschodnim, 100 kroków prosto, potem skręt w lewo, idziecie 200 łokci dalej prosto. Tam jest ów miecz ukryty.
A ja myślałem, że pod górkę to już było.
Miłość okaże się silniejsza niż magia.
Pudło, zwariowana wariatko!
Sam tego chciałeś!
Bo czary bywają przereklamowane.
Niespodzianka!
A gdy masz odwagę, nie wahaj się jej użyć.
Odsuńcie się! Tutaj się zaraz wam na oczach zadzieje zdarzenia jak nie z tej ziemi!
Prężna ekipa. Twardziel. Gryzoń mały, ale za to waleczny.
Hokus tyłkopus!
I dzielna dziewczyna, której nie straszne żadne ciacho. Uprowadzona księżniczka.
<laughs> Tak to sobie księżniczki radzą z niechcianymi kaloriami.
W czerwcu w kinach.